Witamy w wersji audio, w której posłuchasz odpowiedzi na pytania otwarte jawne. Pytania te to lista obowiązkowych zagadnień. Jedno z nich wylosujesz na maturze ustnej z języka polskiego. Zapraszamy do zakupu wersji e-book P D F. Możesz go wydrukować, a także czytać na telefonie. Jeżeli nie masz drukarki, to możesz także kupić wersję drukowaną. Linki do zakupu znajdziesz w opisie filmu i komentarzach. Po zakupie będziesz mieć dostęp do wszystkich form nauki, czyli audio, wydruk oraz e-book na telefon. Z tym materiałem zdasz maturę na sto procent. Powodzenia! Pytanie numer sześćdziesiąt pięć. W jakim celu autor nawiązuje w swoim tekście do innego utworu literackiego? Omów zagadnienie na podstawie opowiadania Górą Edek Marka Nowakowskiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Wstęp. W opowiadaniu Górą Edek Marka Nowakowskiego autor nawiązuje do innych utworów literackich, aby wzbogacić znaczenie swojego tekstu i wprowadzić dodatkowe warstwy interpretacyjne. Wykorzystanie odniesień literackich pełni funkcję nie tylko literacką, ale także społeczną i psychologiczną, pozwalając czytelnikowi lepiej zrozumieć przedstawiane realia i postacie. Aby lepiej zobrazować ten mechanizm, warto odnieść się do Konrada Wallenroda Adama Mickiewicza, gdzie również występują liczne odniesienia do literatury oraz symbolika, która wzbogaca interpretację dzieła. Rozwinięcie. W opowiadaniu Górą Edek Nowakowski nawiązuje do innych tekstów literackich. Na przykład odniesienia do literatury mogą służyć jako tło dla głębszego zrozumienia sytuacji bohaterów i ich motywacji. Edek, będąc postacią z marginesu społeczeństwa, używa odniesień literackich, aby wyrazić swoją rzeczywistość i wewnętrzny świat. Poprzez nawiązania do znanych tekstów autor tworzy paralele między literackimi wyobrażeniami a rzeczywistością, co może stanowić subtelną formę krytyki społecznej. Na przykład poprzez odniesienia do literatury klasycznej autor może ukazywać, jak współczesne społeczeństwo nie spełnia ideałów, które były wyrażane w tych tekstach. Kontekst literacki. W Konradzie Wallenrodzie Mickiewicz również korzysta z odniesień literackich i symboliki. Mickiewicz wplata w narrację nawiązania do literatury rycerskiej i legend, co służy ukazaniu wewnętrznych konfliktów bohatera. Odniesienia te wzmacniają dramatyzm i tragizm postaci Konrada Wallenroda. Odwołania do literatury stanowią dla czytelnika dodatkowy kontekst, który pozwala lepiej zrozumieć wewnętrzne i zewnętrzne zmagania bohatera.
Zakończenie. W opowiadaniu Górą Edek Marka Nowakowskiego nawiązania do innych utworów literackich pełnią istotną rolę w budowaniu kontekstu społecznego i psychologicznego oraz w krytyce społecznej. Poprzez te odniesienia Nowakowski wzbogaca swoje dzieło, tworząc głębsze połączenie między literackim idealizmem a rzeczywistością społeczną. W kontekście Konrada Wallenroda Adama Mickiewicza również widać, jak odniesienia literackie mogą wzmacniać dramatyzm i znaczenie dzieła poprzez dodanie dodatkowych warstw interpretacyjnych i refleksji nad rzeczywistością. W obu przypadkach odniesienia literackie są używane nie tylko jako element stylu, ale jako narzędzie do pogłębiania treści i krytyki społecznej.